Warszawska parada autobusów była bardzo miła dla każdego fana motoryzacji. Przed Pałacem Kultury i Nauki pojawiły się bardziej lub mniej znane pojazdy, zarówno do transportu miejskiego, jak i dalekobieżne. Parada zgromadziła naprawdę wspaniałe okazy. Najstarszym egzemplarzem był przedwojenny Somua Six z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, jeden z zaledwie dwóch autobusów z tego okresu znajdujących się w Polsce. Nic dziwnego, że otwierał pochód oldtimerów. Drugim co do wieku był powojenny Chausson A P H jeden kursujący po ulicach stolicy. Tak zachwalała go kronika filmowa z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku.
Warszawa otrzymała dwadzieścia osiem nowych autobusów Chausson. Próba wypadła pomyślnie.
Inne francuskie autobusy obecne na paradzie, a poruszające się dawniej po naszym kraju, to licencyjne Berliety, starsi bracia Jelcza P R i jego następców. One także w swoich czasach były nowoczesne i także nad nimi rozpływała się kronika filmowa. Każdy, kto miał okazję przejechać się modelem P R sto dziesięć, pamięta jego charakterystyczny zapach i dźwięk. Na paradzie nie zabrakło także Jelczy R T O, nawet w rzadziej spotykanej wersji z przyczepką. Co ciekawe, w Szwajcarii i w Niemczech takie przyczepki wróciły do łask. Sany i autosany oraz Ikarusy także były niezwykle popularnymi autobusami w Polsce. Podobnie było z ciężarową Szkodą, która robiła karierę w branży komunalnej. Dwa egzemplarze modelu R T, należące do jednej z warszawskich firm wywożących odpady, godnie prezentowały się na paradzie. Kiedyś każde liczące się miasto chciało mieć takie śmieciarki czy polewaczki. Dziś Szkody są maskotkami firmy komunalnej. To piękne, że nie poszły do pieca hutniczego i nadal zachowują sprawność techniczną. Życzymy sobie i innym więcej takich parad. To żywa lekcja historii polskiej motoryzacji.